Witam wszystkich serdecznie z tej strony, Emil z kanału EmStarCraft. Zapraszam was na mecze z finału N A S L, czyli North American Star League pomiędzy O G S M C Protosem po lewej stronie na mapie Shatered Temple, natomiast u dołu jest T S L Puma, który już nie jest w T S L, tylko jest chyba w Evil Geniuses. Tam jakieś per-, dziwne akcje odchodziły. Wiem, że on jest chyba w U S A teraz i trenuje z Evil Geniuses. A coś było nie tak z T S L-em chyba, nie wiem już dokładnie, jak to było, w którymś meczu to tłumaczyłem, no nieważne, jest to w każdym razie jeden z meczów finałowych, N A S L, jeden z siedmiu meczów finałowych. Nie wiem który, nie wiem, kto wygrał to wszystko, ogólnie wiem, kto wygrał cały turniej, ale nie będę wam teraz mówił, ale nie wiem, jak ten mecz się zakończył, bo nie oglądałem tego finału. Kto przegrał, tego też nie, do, nie będę wam zdradzał, kto przegrał ten finał i nie będę wam mówił za bardzo, kto wygrał ten finał. Tak więc fajny meczek, mam taką skromną nadzieję, Terran kontra Protoss, jeden z najlepszych Protosów aktualnie na świecie, M C, który zgarniał dużo, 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 dużo fajnych nagród. A jak sobie poradzi z Terranem? Zobaczymy. Puma też dosyć ciekawy, jak to ktoś napisał, jeden z najfajniejszych Terranów koreańskich, który potrafi śmieszne rzeczy odstawić. No i dobra, ja wróciłem właśnie z wakacji, widzimy, że jest to mapa, mapa G S L-u, czyli z Supply Depot specjalna wersja, gdzie nie może zrobić, po prostu nie może zablokować tej rampy. Jeszcze tutaj Protoss się gania, a ja mam tutaj ustawione, widzę, że ktoś mi się do kompa dobrał, jak ostatnio grał i poustawiał te paski energii. To się już ich pozbywam szybciutko. I już się ich pozbyłem, nie jest tak ważne, teraz wystarczy, że naciskam Alt i one sobie będą podskakiwać. O właśnie, no i już Terran blokuje swoją rampę z dwóch powodów. Raz, może chcieć bardzo jakiś szybki build technologiczny cheese, czyli na przykład nie, nie będzie tego robił, bo nie ma Vespene Geysers, czyli nie będzie na razie, nie będzie w tym momencie Banshee. Myślę, że szybka ekspansja po jednym baraku, już tutaj się ktoś gania, muł zrzucony i kiedy będzie ten Vespene Geyser? Jeszcze tu Puma bardzo, bardzo ładnie mikruje tą probką, przytrzymał ją długo przy życiu, ale się to skończyło i już Puma ma czterysta minerałów za chwilę i będzie budował tak, więc będzie szybka ekspansja ze strony Pumy. Yy, dlatego wtedy robimy tą, tego wallina, kiedy robimy szybką ekspansję, żeby zablokować przeciwnikowi możliwość zwiadu jak, yy, jakiegoś szybszego. Jeszcze jest chronoboostowany tutaj Stalker, będzie chciał się pozbyć tego S C V jak najszybciej M C, ale widzimy, że S C V sobie sprawdziło, ekspansji nie ma i teraz y, ucieka po prostu do domu, nie chce tutaj ryzykować T R K. Y, jeszcze probka jeździ, też będzie chciał zrobić, postawić ekspansję w tym momencie M C. Widzimy szybka ekspansja z jednej strony, szybka ekspansja z drugiej strony, więc bardzo możliwe, że zapowiada nam się gra makro. No chyba że któryś zrobi jakiegoś mocniejszego pusha.
Dlaczego ja tu widzę wielki niebieski ten, tego to ja nie wiem. Okej, już jest wszystko na żółto i czerwono. Okej, trzy baraki, dużo marinesów będzie spamował tymi marinesami Puma na razie, żeby się jakoś zabezpieczyć. Jest jeden bunkier, czy da radę go wbudować? Da radę, jeszcze tutaj M C ładnie mikruje, ucieka, próbuje się pozbyć się przeciwnika. Przy dobrym mikro byłby w stanie to zrobić, ale widzimy, że Puma się nie da tak załatwić i ucieka. No ale zobaczcie, tyle tych marinesów ledwo się już trzyma, a jeden stalker ma coś, to coś w sobie i da radę zdjąć. Tak, jednym stalkerem dał radę się pozbyć i drugi marine zginął. Piękne mikro ze strony M C. Bardzo, bardzo ładnie to wyszło. No ale już jest bunkier i już trzeba uważać, nie wolno podchodzić w takiej sytuacji M C, bo skończy dla niego tragicznie. Co będzie nasz Protoss tutaj kombinował, też nie nasz, a koreański Protoss z trzech gatewayów i widzimy, że wszystko jest ustawione tutaj na tego Stalkera, więc będzie od razu. Nawet chyba nie ma sensu ustawiać tego Stalkera, skoro zaraz będzie Warp Gate gotowy. Warp Gate Technology już za sekundę, już jest w tym momencie, probki podjeżdżają, będą zbierać teraz minerały, no i ekspansja szybciej po prostu będzie opera, będzie działać trochę szybciej ekspansja M C, ale pamiętajmy, że Terran ma Terran ma muły, ma możliwość zrzucania tych mułów, które dadzą mu no, lekką przewagę ekonomiczną na początku. Na co dalej? No właśnie, tu jeden Marines ledwo się już trzyma, ktoś kogoś szuka, Stalker zauważył to S C V, będzie je gonił, będzie chciał je zdjąć i jeden strzał i jeszcze jeden, jeszcze dwa strzały i dopiero będzie po zabawie. Da radę go dogonić? I tak dał i jeszcze raz, i jeszcze jeden i będzie już po zabawie. Sentry, na razie trójka Sentry została wyprodukowana, jak coś będzie dzielić armię Terrana, który już się rusza. Jest jeden Maruder, który będzie śmiercionośny dla tego Stalkera, który się chyba nie zorientuje, co tutaj się dzieje i zaraz wpadnie za zasadzkę. Tak, już podchodzi i o, już wpadł. Nie ma Stalkera, czy może da radę się ewakuować? Dał radę i jeszcze jakimś cudem dał radę. Tylko i wyłącznie dlatego, że Terran nie miał Conclusive Shell granatu spowalniającego, dlatego dał radę się wycofać. Czy ja dobrze widzę? Dobrze widzę, widzę Stargate tutaj ukryte z boku. No ciekawe, co M C zrobi. Ostatnio zaczął grać bardzo ciekawie. Na zasadzie widziałem, słyszałem, że gra Feniksami na Marinesy. To mnie bardzo, bardzo mocno ciekawi, jak on to odstawia, bo dla mnie to jest po prostu chory build i, i mikro, który jest potrzebny do czegoś takiego, jest po prostu kosmiczne, jest po prostu koreańskie i tyle. Jest Forge, więc jakieś upgrade, a może jakieś działo, co my tutaj mamy. Na razie bez upgrade'ów. Jest też Stimpack w drodze dla Terrana, jest Missile Turret. Czyżby Puma zauważył, co się tutaj dzieje? Czyżby on sprawdził? Może boi się? Nie. On po prostu boi się Dark Templarów, bo zobaczył tylko trzy gatewaye, za dużo jednostek i nic więcej, więc mógł pomyśleć, że gdzieś tu się schowało Dark Shrine. Więc jedna wieżyczka wystarczy, aby przyblokować jakiekolwiek Dark Templary w tym momencie, szczególnie jak armia stoi obok.
No i Medivac <laughs> widzimy zapakowany jeden, drugi, jakby dał radę to przechwycić M C, to było bardzo drogo, by to kosztowało Pumę. Czy da radę M C to przechwycić? Nie zobaczy tego, aż będzie chyba za późno. Poczekajmy. Cisza, cisza, cisza i jest w tym momencie, zobaczył, będą Medivaki niszczone. Czy da radę je zniszczyć, zanim przeciwnik coś zrobi? Nie dał rady zniszczyć Stimpack szybciutko. Zaraz zostanie pylon rozwalony, już nikt tutaj nie wyskoczy. Medivaki się dobrze trzymają i ładnie Puma w tym momencie odstawia i atakuje. Widzieliśmy, że trochę mocniejszy był. I teraz dobry force field, te Medivac, Medivac zapakowany jeden, trzeba było się ewakuować. Nie jestem pewny, czy to był dobry atak ze strony Pumy. Chyba raczej więcej stracił. Zobaczmy, jak to jest. No nie, myślałem jednak, że więcej stracił w tym wszystkim Puma. A jednak to było opłacalne. Co jednak ważne dla M C, nie stracił on żadnych, żadnych robotników. Jeżeli chodzi o tego dropa, tej sentry, kogoś ganiały, kogoś coś gdzieś ganiało, a mamy jednego Marinesa, który się ładnie, pięknie schował w tym momencie. A to łobuz jeden. Ja bym te Feniksy dał na patrolowanie mimo wszystko dla zabezpieczenia przed wpadką jakiś, o już właśnie się teraz słyszałem, przed kolejnym dropem medivaków, gdyby one przechwyciły tą dwójkę, kiedy leciały, ach, jakby to drogo kosztowało przeciwnika. I już Feniksy lecą harasować, no to ciekawe jest, jak Feniksy tak latają. I jeden Marines podniesiony, kolejny również M C szaleje w tym momencie, kolejny Marines podniesiony i zaraz Medivac zostanie rozwalony, tak też się stało. Yy, dobra, to jest ciekawa sytuacja, rzadko to widuję. I kolejny Marines, i jeszcze jeden, i jeszcze dwa. Nie, ta dwójka nie zostanie podniesiona, ewakuował się trochę, poznęcał się tutaj nad przeciwnikiem. Ghosty ze strony M C, ze strony Pumy w tym momencie. M C sobie dalej lata. Mamy faktorkę podniesioną, która ma za zadanie coś tutaj pilnować. Eskadra Feniksów ją zobaczy. Będzie chciała zaatakować? Chyba nie, nie ma to większego sensu. I co tutaj dalej jest? W... I S C V podniesione. Ciekawe, nie wiedziałem, że można podnieść S C V z budującego Command Center. To jest dla mnie nowość, bardzo ciekawa nowość, powiem szczerze. Feniksy no, harasują Pumę, to jest naprawdę ciekawe. Feniks harasujące Terana, no coś świetnego. Zaraz jakiś Wiking wyskoczy, czy też nie, Wiking chyba nie będzie potrzebny, teraz Marinesy są potrzebne. Kolejne Medivaki już są w drodze, a Puma, a M C krąży, krąży na Stimpaku, teraz Marinesy, no i ma zabawę teraz Puma, nie bardzo wie, co tutaj zrobić. Jest harasowany przez stado Feniksów, to się naprawdę zbyt często nie zdarza. Widzimy, jak to teraz jest bardzo ładnie nęka ekonomię Terana. No jedna wieżyczka tutaj gdzieś się bliżej przydała i było w miarę bezpieczny Puma byłby w miarę, w miarę bezpieczny według mnie. I będziemy mieli dropa w tym momencie. Puma wbiega w linię minerałów i to może bardzo drogo M C kosztować. Jeszcze tutaj pylon zostanie rozwalony, więc nie ma tych upgrade'ów. Plus jeden do ataku, no na razie nie będzie ładny mikro ze strony Pumy, po prostu przechodzi i jeszcze da radę rozwalić. Czy będzie ten speed? Zdąży się wbudować i speed będzie, jest, nie ma, nie było, nie udało się. W pięknym momencie Puma to zniszczył idealnym. <laughs> Marinesy się na nic nie... Mar... Zeloty się na nic teraz nie przydadzą i opóźnią bardzo, bardzo mocno M C w takiej sytuacji. No już wie doskonale Puma, co chciał robić przeciwnik i to jest świetna, świetna zagrywka. W idealnym momencie wleciał, pozbył się tego pylona, więc plus jeden do ataku. Jeszcze musi chwilę poczekać, plus <laughs> a do tego speed tym bardziej musi czekać, więc świetne zagranie Pumy. Co tutaj dalej odstawi? Rozwala na razie kamienie, przydałby się jeszcze jakiś bunkier na wszelki wypadek, gdyby chciał zaatakować M C u Archony plus zeloty, to może bardzo drogo kosztować M C z tego względu, że te jednostki mogą być rozwalone, bo są ghosty, ghosty podejdą E M P i nie ma Archonów, nie ma też speedu, więc to długo potrwa. Jest już w drodze Psionic Storm. Jeżeli Puma teraz zaatakuje, będzie miał już bardzo dużą szansę na wygra-, na dużą szansę na wygranie tego wszystkiego. No i co teraz będzie? E M P raz, drugi, trzeci raz, cała tarcza została rozwalona, teraz te force fieldy źle rzucone, bardzo dobrze teraz Puma może mikrować i uciekać. Force fieldy się nie przydały, no i bardzo, bardzo ładnie Puma kolejny Stimpack przechodzi dalej, jeszcze Psionic Storm, nie ma jeszcze tych High Templarów, również nie ma, kolejne zeloty budowane i jest G G. M C przegrał to, bo Puma świetnie, świetnie zaatakował, w idealnym momencie zniszczył jego ten speed dla zelotów, nie było speedu, gdyby on był, to oczywiście ta armia zostałaby rozwalona bez dwóch zdań, potem jeszcze źle rzucone force fieldy, a ja dziękuję wam za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Jak ktoś chce wiedzieć, gdzie byłem na wakacjach, to byłem we Władysławowie. Cudowna, piękna pogoda nad polskim morzem, po prostu nic, tylko wracać na kolejny rok. Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć.